Chciałem bardzo jeszcze raz powitać w Opolu. Mam przyjemność tu być w niedługim okresie drugi raz i dzisiaj chciałem przedstawić osobę, która będzie nas reprezentowała na pierwszym miejscu z listy opolskiej, Witold Zembaczyński.
Bardzo miło.
Osoba znana w tym mieście, przedsiębiorca. To, co mnie najbardziej urzeka, to to, że w kampanii i w swojej działalności podkreśla gospodarkę jako najważniejszy czynnik rozwoju. Po pierwsze gospodarka, a po drugie, co mnie również urzekło, był mistrzem nurkowania technicznego w dwa tysiące trzecim roku. Jest to osoba zaangażowana w sprawy miasta od lat, opolanin z urodzenia.
Tak jest, z urodzenia.
I tego typu osoby są dla mnie wielką wartością. Jest też młody zarówno wiekiem, jak i e, mentalnie. Jestem przekonany, że będzie dobrym przedstawicielem naszego ugrupowania ziemi opolskiej.
Bardzo dziękuję za tą wielką dozę zaufania. To dla mnie wielki zaszczyt, ale przede wszystkim naturalna funkcja reprezentować środowiska ludzi, którzy mają poglądy umiarkowane, poglądy centrowe. Opole nie ma swojego reprezentanta i to było jedno z głównych powodów, dla których zdecydowałem się stanąć do tego wyścigu wyborczego. Opolu jest potrzebny reprezentant w Warszawie, który będzie zabiegał o interesy miasta, o interesy regionu. Tutaj borykamy się z potężnymi problemami, chociażby demograficznymi, o których jest mówione bardzo dużo, ale niestety za tymi słowami nic nie idzie. Dlatego Polska i przede wszystkim nasz region potrzebuje wielkiej zmiany. Zmiany elit politycznych, ale nie na takie, które skupiają się wyłącznie na populizmie, tylko potrzebuje ludzi młodych, przedsiębiorczych, doświadczonych, którzy mają do czego wrócić, dla których kiedy ławy poselskie staną się za krótkie, nie, za krótkie, nie będą się ich kurczowo trzymać. Także ten start jest dla mnie wielkim wyzwaniem, całkowicie naturalną kolejną drogą, która idealnie koresponduje z tym, o czym w Opolu mówimy, co w Opolu jest najważniejsze, czyli stabilność i tylko poprzez taki stabilny system, zarówno podatkowy, jak i stymulujący gospodarkę poprzez docenienie innowacyjności, przedsiębiorczości w naszych lokalnych społecznościach, na każdym poziomie możemy osiągnąć wspólny sukces. Także to nasze dzisiejsze spotkanie jest początkiem wielkiej drogi do tego, abyśmy osiągnęli wspólny sukces wymiany pokoleniowej elit, które w tej chwili nie mają nam nic do zaprezentowania, oprócz tego, że cały czas próbują utrzymywać status quo, a tego naprawdę nie chcemy.